Już za chwilę godzina 17. Godzina 17 także oczywiście na antenie Radia Warszawa. Proszę pozostać z nami. My też zatrzymamy się na minutę, potem będą słowa krótkiej modlitwy ku pamięci i czci poległych powstańców 1944 roku.
Reklama.
Poznaję nowe kształty. Tworzę nowe budowle. Uczę się każdego dnia.
Rozwijam swoje pasje.
Cieszę się z małych rzeczy. Pokonuję swoje bariery.
Spełniam marzenia.
Każdego dnia nasze dzieci dzielą się z nami swoją małą codziennością. Bo każde z dzieci ma inne potrzeby, ale my dla nich wszystkich chcemy tego samego. Inwestujemy w przyszłość Polski. Rodzina 800+. Wejdź na bliskoludzi.gov.pl/800.
W godzinie wybuchu Powstania Warszawskiego pomódlmy się za wszystkich powstańców, za wszystkich, którzy oddali życie w obronie naszej ojczyzny, w obronie naszego miasta. Prośmy o życie wieczne dla nich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego
daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, spraw, aby ci, którzy polegli w walkach ulicznych i pod gruzami walących się domów, zostali przyjęci do domu Ojca. Żyjących bohaterów Powstania Warszawskiego obdarz zdrowiem, aby jak najdłużej mogli świadczyć o potędze miłości Boga i Ojczyzny, która jest silniejsza niż śmierć. Udziel nam wszystkim daru pokoju, zgody i solidarności w budowaniu naszego dziś z myślą o tym, co będzie jutro i pojutrze. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Tu Radio Warszawa 106,2 FM, minęła 17:02.
Wiadomości Informacyjnej Agencji Radiowej.
Małgorzata Miszczak.
79 lat temu, 1 sierpnia